Jeden dysk i wymiarowe boisko. Tyle potrzeba, aby zagrać w Ultimate Frisbee. To gra, która wymaga dużo ruchu i skoczności. Aby zacząć grać, trzeba przede wszystkim opanować technikę rzutu. Dysk rzucamy od siebie poziomo, a łapiemy tak zwanym krokodylem w dwie ręce. Można też jedną. Na liniach, które są wyznaczone przez pole karne, naprzeciwko siebie stają dwie pięcioosobowe drużyny. Grę rozpoczyna drużyna broniąca wyrzutem dysku w stronę drużyny atakującej, tak zwany pull. Drużyna traci dysk, gdy ten spadnie na ziemię, znajdzie się za linią boczną boiska lub gdy zostanie przejęty przez zawodnika drużyny przeciwnej. Osoba, która jest w posiadaniu dysku, nie może się przemieszczać. Ma 10 sekund na podanie dysku dalej. Kontakt fizyczny pomiędzy zawodnikami jest zabroniony. Każde dotknięcie zawodnika traktowane jest jako faul. Nie można ani zbić, ani zabrać dysku będącego w posiadaniu innego zawodnika. Mecz rozgrywa się do 15 punktów lub, gdy skończy się czas, przepisowe 30 minut. Punkt zdobywa się, gdy zawodnik drużyny atakującej doprowadzi dysk na pole punktowe drużyny broniącej. Na grę składa się coś jeszcze, co jest niespotykane w innych sportach, czyli duch gry, spirit of the game. Jedną z ważniejszych zasad Ultimate Frisbee jest szanowanie reguł fair play. Na boisku nie ma sędziego, to grający ze sobą zawodnicy przestrzegają zasad.